Witam Was wszystkich serdecznie w nowym roku. Yy, Ostatnio udało się sprzedać jałówki. Dwie największe, opasowe, do których zaraz przejdziemy. W międzyczasie też Wam proszę jakieś ujęcie, jak wyglądały kilka dni przed sprzedażą, a teraz idziemy do Herefordów. Co tu ciągle bez zmian, jak zawsze jakieś tam działania są planowane, ale no na razie przyszedł mróz taki dość spory w Wielkopolsce. Minus siedem w dzień. W nocy około minus dwanaście, to już jest jak na nasze warunki sporo. Plus to, że nie ma śniegu. Widzę, że jałówki są tam na tym pastwisku, więc ich nie zobaczymy aktualnie. Ale tu przyszłem zobaczyć woda, czy działa ogrzewanie. Chyba trzeba puścić na, na cały czas. Chwilowo, bo tu mam ogrzewanie. I no bo tu wiatr powiewa trochę od tej strony. Suchutko mają, tu słomę teraz mają do jedzenia. Aktualnie taką mieszankę owiec z jęczmieniem. I oczywiście kupioną, bo z naszych zapasów już by dawno jej nie było. I to tak wygląda. Poczekam, aż czy grzeje. O, już się rozgrzewa kabelek, więc teraz przez dwa dni będzie chodziło non stop. Tak samo jak tu na kranie, chodzi non stop. I woda, o. Nieważne kiedy, zawsze rozmrożona jest. Przejdziemy teraz do miejsca, w którym były opasy. A jeszcze w międzyczasie, tak jak już mówiłem, firma Mróz <laughs> zawitała i u nas. Przygotowałem trochę też teren pod, pod nią. Co, co, co zaraz zobaczycie, że nie zaskoczyli mnie, na szczęście. Nie zaskoczyli, byłem przygotowany. Kuski, proszę bardzo. Jałówki trochę prze, przewiązane. osiem sztuk tu jest tylko na uwięzi. Tu są dwa cielaki, które były kupione. Fajnie rosną. Aktualnie pobierają zamiast musli owies już z granulem. Sano, piękne ciele, coś takiego. A tutaj są już przewiązana ta kolejna, no jeszcze opas. Ona gdzieś tak za miesiąc, dwa będzie. I jedna z tamtej obory, plus no tutaj. Ta czerwona jest tutaj teraz, czarna tak jak była. I przyszła kolejna, najmłodsza, a wbrew pozorom już nawet sporo, spora rozmiarowo. To jest taka symentalka, pokrowy też spory, więc no, wysłodeczki.
No ale co prawda nie jedzą już tak jak tamte, co tu były, no ale się muszą wdrożyć, są młodsze i mniejsze jeszcze. Tak się prezentują. Trochę mieliśmy problem z biegunkami u nich, ale mam nadzieję, że udało się już zażegnać to na dobre. Zdrowe cielaki tu wodę popijają też sobie regularnie. A tu tak wyglądają. Do tej czarnej te sześć sztuk są wszystkie zacielone. Chyba, jeśli się nie mylę. One tak wyglądają dużo dużo, one mają już ponad rok. Taki dobry ponad rok. Bardziej ku półtora. Tutaj te dwa najmłodsze są młodsze sporo, ale z naszej hodowli. Ta jałóweczka jest najdłużej cielna, już, już fajnie nabiera kształtów takiej dorosłej, dorosłej krowy, krowy. Jeszcze jedziemy na chwilę. Jedna z kózek chyba jest kotna, a druga, druga nie. O, koziołek był tam chyba tylko do, do, do września i był sprzedany. A, ale miała rójkę trochę później, więc nie, za, nie zakocona jest. Dzisiaj wiatr trochę wieje, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało w żaden sposób. Wysłodki schodzą na bieżąco, teraz trochę. No. Tak są wybierane, wiecie jak to. Dzisiaj zimno, to jak najszybciej i do domu, żeby nie marznąć. Lada moment, może po weekendzie teraz trzeba trochę uprzątnąć płytę, bo się nazbierało towaru przez trzy miesiące, cztery może. Spryzmujemy go sobie na łące, potem wiosną jeszcze wczesną roztrząśniemy, żeby zdążył się na pewno rozłożyć, no bo, no bo nie ma gdzie go nawet dać, oprócz tej łąki. Tutaj pusto nadal jest, nic, nic tu się nie będzie działo w tym budynku na razie, bo jest niepotrzebny. O, tak jak mówię, przygotowałem się na firmę i trochę wstępnie wyrównałem, żeby nie było problemu. I, i bardzo idealnie trafi-, trafiłem się w czas. Jeszcze na chwilę tutaj wyjdziemy. Ta krówka się ocieliła ostatnio. No, to są te, tutaj jest o tej, mówimy, że o to jest drugi opas, który wyjedzie jeszcze za miesiąc, dwa. One są w, w maju chyba, czy w czerwcu, mają dwa lata, więc trzymamy się koło dwudziestu miesięcy, dwudziestu jeden i max sprzedajemy, no bo paszowo i też opłacalnie dłużej ich nie trzymamy. Krowy jak te krowy.
Ostatnio nawet była już ten... No, opłacalność ich w tym momencie przy takiej ilości jest nikła, naprawdę bardzo. Jeszcze wam pokażę przy okazji zapasy kiszonek z tyłu. No, tak jak mówiłem, z tyłu jesteśmy tutaj. Tutaj też nas ostro zalewa, bo tu jest dołeczek lekki. Z całego podwórka wszystko tutaj zlatuje w dół. Od nas, jak i od sąsiadów, którzy są lekko wyżej. Zostało trochę żyta, niestety tak trzeba kombinować, jak je odkrywać. Jeszcze przypuszczam, że jeszcze do końca stycznia, jak nie, trochę dłużej starczy. No i ta pryzma z kukurydzą jeszcze też na pewno do końca stycznia powinna starczyć. No w tym roku straszny rok, jeśli chodzi o trawy i łąki był, więc tego też za dużo nie mamy. Kupić to nie da się praktycznie, jak już to w cenach, które są w ogóle już poza opłacalnością i poza dokładaniem do interesu. Mówię, dopiero dzisiaj tak naprawdę dobrze złapał mróz w nocy, więc ta kiszonka tu było też błoto, co nawet trochę widać. Złapała trochę, więc da się tutaj coś działać. O, pastwisko zieloniutkie na razie, więc super. Tak też naprawdę mówiąc to, no, opłacalność krów dla mnie już w tym momencie nie ma sensu w takich ilościach. trzydzieści więcej krów ewentualnie, co na nasze warunki areałowe jest nierealne. No, zobaczymy, może to coś się poprawi po nowym roku. Zobaczymy. No tutaj fajnie powstał taki zaułek. Przydałoby się jeszcze tylko dach tu pociągnąć i, i Proxima miałaby taką fajną wiatkę, żeby nie otwierać ciągle wrót, tylko na razie tak wiadomo, żeby dach miał nad głową. Kiedyś przyszłościowo fajny pomysł. Miejmy nadzieję, że będzie zrealizowany. Przyczepa też ze zboża już oczyszczona. Tam z dwa dni temu dmuchaliśmy. Może jeszcze będzie trzeba kupić, zobaczymy. Od znajomego jeszcze ma. Może przytrzyma to, to weźmiemy. Zobaczymy, jak będzie finansowo to wyglądało. Bo, bo no głównie śrutę tylko, tylko u nas mleczne krowy i opasy jedzą, jałówki nie. A kiedyś jadły. Lecz jest to, zauważyliśmy, niepotrzebne. Takiej też trochę ziemi nam się udało zorganizować. Przyjdzie trochę cieplej, to na pewno ją też, też ją na pewno ro, roz, zorganizujemy, żeby gdzieś znalazła swoje, swoje miejsce. No, weszłem tu jeszcze na samą końcówkę, bo zimno na dworze, jak nie wiem. Aktualnie tyle mam jeszcze zboża. Tak, no, tutaj kawałek, jak tu widać, jest pszenica do, do kur, a reszta to jest na śrutę. Tak przypuszczam, że jest to około sześciu pięciu ton.
No, no łącznie z tym wszystkim jeszcze na pewno dwa, dwa razy uśrutujemy na dwa miesiące. Plus mamy jeszcze do góry trochę owsa, więc na spokojnie mija. Trochę jeszcze mamy zapasu. Lecz no, no do żniw zostało jeszcze po dobre pół roku, czyli jeszcze z trzy tony pewnie, pewnie będzie potrzeba. No też tylko, że licząc od lutego, no to może, może starczy na styk zboża. Zobaczymy. Tu jest taka mieszanka i z pszenżytem, bo to na przyczepie mieliśmy wszystko rzucone po trochu, bo takie resztki od gospodarza braliśmy, bo zboża też przez pewien czas w okolicy nie było, więc, więc był z tym lekki problem. Dobra, ja tymczasem już będę się z wami żegnał. Jakaś tam aktualizacja, co tam się dzieje. A, jeszcze wam na koniec powiem, albo to już w poście wstawię, jak wyszły te, te jałówki opasowe, jak to wyglądają. Kilogramowo i cenowo.